Hej, ja, hej, hej. Nie mamy ostrości, nie mamy ostrości. Chyba już mamy. Hej. Cześć. <coughs> Aż mi ślina wpadła. Witam Was bardzo, ale to bardzo i jeszcze raz bardzo serdecznie. Ja zażywam moje witaminki, magnez, ogólne witaminki i mój Vitapil na włosy, który dzielę na dwa, bo jest tak wielki jak czopek. Oho, coś tam na telefonie piszczy. Nienawidzę łykać tabletek, wiecie? Coś mi się szklanka tu ubrudziła. I będę robiła sobie kawę w moim ulubionym kubku z tym podwójnym dnem. Dawno z niego nie piłam. Wiecie co, ja nie mam tutaj firmy. Moje kubki nie były tanie. Ja już je mam ponad pół roku. 7 miesięcy gdzieś. I ja ich nie myję w zmywarce ze względu na to, że one mają tutaj taką dziurkę i przez tą dziurkę mi tutaj wlatuje woda w zmywarce. I mam taki jeden, o, mam taki maluchne jeszcze, taki śliczniuchne. I one właśnie, ten nie, ale ten drugi ma trochę wody w środku i ona nie chce wylecieć. Jeżeli chodzi o te kubki, to jak wpiszecie sobie w Google, w wujka Google, <laughs> kubek z podwójnym dnem, to wam wyskoczy tyle, że nie będziecie wiedzieli, czym wybierać. A co jeszcze chcę wam powiedzieć, że właśnie prawie, naprawdę prawie skończyłam nagrywać dla was film o tych ćwiczeniach, więc on już jest na kanale. Raczej, nie inaczej. Pewnie tak. Bazyl tu był. Włos. Ja pitole. Dobra, później to wytrę. A dzisiaj na obiad postanowiłam z przepisu Marty Dymek z bloga jadłonomia.pl. Nie przechodzę na weganizm, nie przechodzę na wegetarianizm, nie chcę się zbliżyć do tej diety. Przepraszam, odbiło mi się.
O, jasny kapelusz. Przepraszam. No co? Z dwojga złego lepiej w tę stronę, nie? <laughs> No i kupiłam sobie tofu. I nie wiem, czy to tofu jest dobre, czy to tofu jest niedobre. Z tego co wiem, to ten pierun nie był tani. I zamierzam sobie zrobić tofucznicę. Ale do tej tofucznicy potrzebne mi są płatki drożdżowe, coś takiego. I kupiłam właśnie takie małe opakowanie, żeby je potem w razie czego zużyć. Nie wiem, mam nadzieję, że jesteśmy ostrzy. A jak nie, no to no żydko, nie? I te płatki drożdżowe w internecie, takie większe paczki kosztują 16 zł. Ja za tą małą, tu jest tylko 100 gram, dałam 8 zł. Wiem, że przepłaciłam, ale nie chciałam kupować takiego dużego ze względu na to, żeby później zużyć. I kupiłam go dlatego, że tam jest właśnie przepis na tofucznicę, czyli jajecznicę, czyli nie używamy jajka, tylko używamy tofu. I że nigdy nie jadłam tofu i słyszałam, że wiele ludzi go nie lubi, stwierdziłam, że jak to jest dziwne, to może mi zasmakuje i dlatego też go kupiłam. I na obiad zrobię sobie właśnie tofucznicę. Nie wiem, tam jest przepis na całą kostkę. Ja nie wiem, czy ja tyle zjem. Chyba zjem. Tam w przepisie w ogóle jest jarmuż. Ja nie będę dodawała nic. Oprócz tych innych przypraw, które tam są w przepisie. No i właśnie do tego przepisu są potrzebne te płatki ryżowe. Drożdżowe. Ryżowe. Ryż to ty masz we łbie. Płatki drożdżowe i kupiłam je między innymi dlatego też, że tam jest u niej bardzo fajny przepis na paprykarz chyba. I tam też są potrzebne te płatki drożdżowe i też był fajny przepis na parmezan. Jeżeli lubicie parmezan, to tam był właśnie chyba parmezan z migdałów i tam też do tego były potrzebne te płatki drożdżowe. I dlatego właśnie zakupiłam takie małe opakowanie, aby wypróbować to cudo. Bo słyszałam bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo opinii, że jest on miodzio. No dobra, czy coś jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Nie. Obiad później, ja idę zmontować film, a później się z Wami połączę. No, tyle. Obiad z wczoraj. <laughs> Wczoraj była pizza z K2 i mój mąż twierdzi, że pizza najlepsza jest też na drugi dzień bądź też wieczorem, jak sobie tak poleży. I to jest pizza z serem turek. Uwielbiam tą pizzę z serem turek. Albo wiecie co? Ona nie była z salami, tylko to było salami, które miał zjeść kot, ale nie bójcie się, on tego nie miał w gębie, także <laughs> spoko loko. I uwielbiam też pizzę z papryczkami tymi jalapeno, czy jakoś tak, i do tego salami. Matko, no normalnie uszy się trzęsą wtedy. A jeszcze chcę Wam powiedzieć coś na temat lakieru. Czekajcie, tylko gdzie ja go mam? Gdzie ja go mam? Chciałam Was tutaj Hej, ja, hej, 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 moja ty królewno. O, jest. Myślałam, że mam pomadkę na ustach. <laughs> Chciałam wam powiedzieć coś na temat tego lakieru, no. Się ma taką krowę, to potem nie ma ostrości. A teraz nie będzie widać. Poczekajcie. Jedną ręką to jest niestety ciężka sprawa. O! Widzicie, to jest ten lakier, który mam teraz na paznokciach, o którego pytaliście. I tego odcieniu wam nie polecam. Absolutnie. To jest kolor... Ja pierdzielę. Przecież to się wykończyć idzie. To jest kolor. Uwaga, bo mój angielski jest powalający, nie wiecie o tym. Kolor 021 New Romantic. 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 No, mam nadzieję, że jakoś dobrze to przeczytałam. I nie polecam Wam go. Dlaczego? Dlatego, że żeby uzyskać takie krycie, jak ja mam teraz, to mam bez kitu 4 albo 5 cienkich warstw. Jeżeli wrzucicie sobie dwie warstewki, no to wiecie, całe paznokcie Wam prześwitują, ale żeby uzyskać takie coś, jak ja mam teraz, to to jest absolutnie bez kitu z 5 warstewek. Po czym popękał mi cały. On jest dzisiaj do zmycia i mam ochotę, wiecie co, na czarny lakier. Nie wiem dlaczego. O, czarny fajnie będzie wyglądał do mojej opalenizny. Tak ta skówka. A następna rzecz to, ja słuchajcie, mam ten drugi krok żelowy z tych lakierów i on się za Chiny Ludowe nie będzie trzymał 14 dni. Jeżeli w domu sprzątacie, pierzecie, gotujecie, chodzicie do pracy, to ja nie wiem, jakim cudem te lakiery trzymają się komuś 14 dni. Naprawdę. Jeżeli ktoś wykonuje rzeczy w domu i chodzi do roboty, no to za Chiny Ludowe żaden z tych lakierów się nie utrzyma tyle, ile powinien. Poza tym mam jeszcze dwa z tych lakierów. Przepraszam, że tak cyckami wjeżdżam, ale i tak nie mam cycków, więc nie mam czym wjechać. <laughs> Jeden z najlepszych z tych lakierów jest ten. A tego już Wam nie przeczytam, bo to już jest dla mnie za trudne. To już nie będziemy wiochy nawet robić. I to jest ten. Ja Wam powiem tylko numer 041. A mam nadzieję, że może resztę sobie przeczytacie. I to jest mega. Ja mam to na girkach i ten sobie na wyjazd. Ten świetnie podbija opaleniznę, ale on tak samo, no może nie tak samo.
Nie wiem, mam nadzieję, że to widać. 0,31. Perfekt. Nieważne. Nie róbmy tu żenady. I piękny kolor, jak dwie warstewki. Nie uzyskacie takiego krycia, ale może być. Ten kolor, żeby uzyskać pełniutkie krycie, jest 3 warstewki. I on też się nie trzyma tak długo, nawet jeżeli użyjecie ten drugi krok. I ten, powiem Wam, że nie wiem dlaczego, ale on się trzyma najdłużej. Naprawdę, on jest piękny. Na ustkach by był ładny. Śliczny jest ten kolor, naprawdę. I na wyjazd sobie go walnę. Miałam ochotę na hybrydy, wiecie? Ale już nie mam. Dlaczego? Dlatego, że hybrydę miałam z 3 razy w życiu i miałam hybrydę z OPI, z Semilaka, chyba 2 razy z OPI, raz z Semilaka. I ja znam moje paznokcie i wiem, że one są po prostu za liche i ja nie chcę ich niszczyć, bo one są kruche, łamliwe, znaczy już się nie rozdwajają, może tak. Jeżeli chodzi o ich wzrost, to nie mam problemu, bo rosną dość szybko. I moja płytka paznokcia też nie jest jakaś ciężka, żeby inne lakiery nie trzymały mi się na paznokciach. Nie jestem tą osobą, u której po jednym dniu już odpryskuje, czy coś tam złazi. Ale uwierzcie mi, że ten lakier czerwony z tych trzech, które ja tutaj mam, ma szansę wytrzymać najdłużej u mnie z tym żelem, znaczy z tym top coatem. To już mnie użarło. A te dwa nigdy, nigdy. Nie ma opcji, żeby te lakiery wytrzymały 14 dni, także sorry. Nie wiem, no może ktoś ma płytkę paznokcia lepszą, ale przy normalnych pracach w domu, jeszcze jak ktoś ma dzieci, słuchajcie, to 3 dni już jest po wszystkim. A mój Bazyl śpi. Buziuś! Buziuś! Buzia śpi. Dobra, więc to by tyle było w przemyśleniu na temat lakierów. Jak mi coś zabłyśnie w głowie, to wjedziemy na łącze. A jeszcze jedno, słuchajcie. Tutaj mam bliznę. I pytaliście mnie, co to jest za blizna. I to jest po prostu, wiecie co? W filmie o tym, jak to się mówi? W filmie o, gdy odpowiadałam, nie, w filmie Poznajcie mnie bliżej, czy coś takiego?
No, te ciekawostki o mnie, coś takiego, poznajcie mnie bliżej, tam jest taki film. I tam mówiłam Wam, że tą bliznę mam już, ojej, teraz to już będzie chyba 7 lat. I ja mam ją po wypadku samochodowym, który nie był z mojej winy. I niestety mam tutaj taką dżownicę, ja się jej nie wstydzę, bo niektórzy to już by, o Jezu, co ty masz na ramieniu? O matko, no mam to mam, no jeny, no co? Przecież nie będę po ciemku z domu wychodzić, bo mam bliznę. I tutaj też mam w tym zgięciu, widzicie, jak ja tu zegnę, to widać też jeszcze jedną bliznę. Cała ja. I znowu nie mamy ostrości. Jakby ktoś był w domu, to jest łatwiej, wiecie. Bo wtedy podejdzie do aparatu i może Wam ustawić. A tak mi się wydaje zawsze, że jest ostre. Po czym na komputerze łzy w oczach, ręce rozłożone. <laughs> I się okazuje, że wszystko jest do kitu. C'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, ne, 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 ne. Zobaczcie, co tu leży, takie co tu leży. O, jakie nóżki, jakie nunki. Oho, ole zły. Wiecie, co się śmiejemy z mężem? Że on, oho, oho, już jest kamera, już nie będzie spał, już nie będziesz spał. Się śmiejemy z mężem, że on jak się budzi i otwiera oczy i wiecie, zanim on się rozbudzi, to ziewa 50 tysięcy razy, a później wygląda jak Jedi taki, wiecie, te oczy takie zmrużone i taki zamulony Jedi. <laughs> Dobra, Jediku, śpi. No śpi. No jeny, no jeny, no. No jeny. Już kłaki wszędzie, o już.
Dobra, łączę się z Wami. Przygotowuję sobie moją tofucznicę, a tutaj mam bardzo dojrzałe awokado, na to mam po plasterku pomidora, mam takie dwie kromeczki. I jak Wam mówiłam, ja tofu nigdy nie próbowałam. I spróbowałam je same na sucho. To powiem Wam, że moje pierwsze wrażenie to jest mokry papier. No nie może toaletowy, ale taki mokry papier. Ale gdy zaczęłam je przygotowywać, bo ja tutaj sobie to wszystko smażę i zaraz będę to zajadać. Wygląda to, słuchajcie, naprawdę jak jajecznica. I w momencie, gdy tam w przepisie już był ten moment, żeby dodać te płatki drożdżowe, dodałam te 3 łyżeczki, bo tu było w przepisie 2-3 łyżeczki, ja dodałam 3 łyżeczki i wtedy to zaczęło pachnieć jak jajecznica. Autentycznie, słuchajcie, autentycznie. Nie, co ja robię? <laughs> Także Przepraszam. Także zaraz będę sobie jadła to na obiad. I jeszcze co chcę Wam powiedzieć, to że bardzo dziękuję Wam za pozytywny odzew pod filmem na temat nerwicy lękowej. Okazuje się, że bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo ludzi się z tym zmaga, bardzo dużo ludzi to dotyka i bardzo, bardzo dużo ludzi ma z tym problem. I dajcie mi znać, czy chcecie film typu taki, żebym ja nagrała sama film w tym temacie, czy chcecie film taki, żebym wrzuciła taki krótki film, który będzie Was informował, że pod tym filmem możecie zadawać mi pytania w tym temacie i wtedy Wy będziecie zadawali pytania i ja wtedy nagramy takie odpowiedzi do Waszych pytań właśnie w tym, no na temat tej choroby po prostu, więc dajcie znać, jaką formę wolicie. Czy ja mam sama, czy Wam mam wrzucić film i pod tym filmem będziecie zadawali pytania i wtedy według tych pytań nagram odpowiedzi na ten temat. Także to by było na tyle. Jestem bardzo zaskoczona i bardzo mile zaskoczona właśnie Waszą reakcją i okazuje się, że naprawdę dużo ludzi ma z tym problem. Gdzie wydawałoby się, że moim zdaniem bardzo mało ludzi przyznaje się do tego i bardzo dużo ludzi się wstydzi tego i nad tym też będziemy pracować, aby się tego nie wstydzić, aby mówić o tym głośno, bo to nie jest żaden wstyd. Żaden wstyd, słuchajcie. Także ja Wam zaraz pokażę, jak wygląda moja jajecznica i spróbujemy ją na żywo. Sama jestem ciekawa, a pachnie naprawdę jak jajo. <laughs> Aż normalnie nie mogę się doczekać. Dobra. Dobra, teraz może mi trochę ucinać głowę, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że chcę Wam pokazać tą moją tofucznicę. I szczypiorek prosto z ogródka. Tak pachnie, że masakra. Wiecie, jak to pachnie? Normalnie szok. I teraz chcę spróbować. Tylko czekajcie, jest takie gorące, że aż się boję. O matko. Ale jaja. Słuchajcie, poważnie smakuje jak jajecznica, naprawdę. Naprawdę. Aż jestem w szoku, słuchajcie. Naprawdę. Uwierzcie mi, że spróbujcie. I to chyba właśnie dzięki tym płatkom drożdżowym. Bo ja czytam właśnie, że bardzo dużo dają te płatki drożdżowe.
O matko! To jest takie pyszne, że ja już nie dyskutuję. Idę jeść. A te płatki drożdżowe kupiłam, wiecie co? No przez internet wszędzie je kupicie. Ja je kupiłam chyba w Intermarché. Na tym dziale takim z tymi różnymi eko, sreko i tak dalej, i tak dalej. Dobra, smacznego. Leżę wykąpana. Coś mnie rozkłada, chyba chora jestem. Jem kolację. Czereśnie prosto z drzewa. Też robiliście sobie kolczyki? Bo ja tak. Mam tutaj całą michę przepysznych czereśni, przepysznych. Tutaj mam kalendarze, bo będę rozpisywała zaraz nowy film. A tu w tle jest herbata. Więc nie pozostaje nam nic innego jak iść jeść dalej. O! O! Ale słodkie.